Witam was bardzo serdecznie, jestem Figuś Magik. Dzisiaj zrobimy wprowadzenie do serii RECENZJA, nie? Chcę wam po prostu powiedzieć, na czym ta seria będzie polegać. No i co, zapraszam do oglądania. Seria RECENZJA polega na tym, że w grze Euro Truck Simulator 2 będziemy oceniać drogi krajowe, autostrady i drogi ekspresowe, no i też drogi wojewódzkie w polskich mapach mody do Euro Truck Simulator 2. Zaraz podam szczegóły, na co ja głównie będę zwracał uwagę, żeby po prostu nie było, że o co to jest za szczegół, nie? Także wiecie, nie? I teraz tak, od razu wam powiem parametry, na co będę zwracał uwagę, żeby nie było zbędnego komentowania, że po prostu ej, bo to nie jest ważne, rozumiesz, nie? Bo oni to zrobili bardzo dobrze, tylko ty po prostu zwracasz na takie uwagi szczegóły, nie? Po prostu chcę wam powiedzieć, że muszę na te aspekty patrzeć, ponieważ dzięki nim mapa wydaje się dla mnie przynajmniej po prostu przyjemniejsza do jeżdżenia, rozumiecie, nie? Że na przykład gdyby nie ten aspekt, to po prostu na tej mapie jedzie się po prostu kijowo, nie? Na pierwszym miejscu jest realizm. Żeby drogi były rozmieszczone dobrze, według realizmu, żeby nie było, że tam jakieś przekręcone są drogi, nie? Na przykład tam chyba na Poland Rebuilding jest takich parę dróg i one mi się wcale nie podobają, jeżeli chodzi o przebieg, ponieważ to z rzeczywistością nie ma związku żadnego. Ale rozumiecie, nie? Potem są znaki, jakość znaków, nie? W sensie, że żeby znaki były jak najbardziej zbliżone do realizmu, żeby wyglądały po prostu jak najlepiej, jak najwyższej jakości, żeby nic tam nie pominąć, po prostu ma być to wręcz jeden do jeden znak. Numeracja ma się zgadzać. Miasta mają się zgadzać, nie że Poznań Wałcz, jak to będzie na odcinku z drogi krajowej 11 w Poland Rebuilding w Koszalinie, tylko na przykład Poznań, bo tam faktycznie jest tylko Poznań. Albo nie Poznań prosto, tylko Piła prosto, jak to jest w Bobolicach. Także rozumiecie, nie? Na drugim miejscu są znaki, nie? I nad tym będę skupiał uwagę, na realizmie przebiegu drogi i na znakach. Reszta to będą takie uboczne aspekty, które będę zwracał uwagę, które fajnie, że są, ale bardziej patrzę na co innego, nie? No i co? Chyba zrobiliśmy wprowadzenie do serii. To chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Przynajmniej mi się będzie podobać, będę się przy tym świetnie bawić. No i chyba was żegnam, nie? Więc do jutra. Siema.